Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Serdecznie pozdrawiam z Biedrzychowic, z groty przy parafii, przy kościele parafialnym w Biedrzychowicach. Serdecznie pozdrawiam mieszkańców Biedrzychowic, Starych Kotkowic. Świadomie tutaj przyjechałem, bo mija 25 lat, odkąd tutaj, w tym miejscu przeżywałem praktykę diakońską. Dziękuję obecnemu księdzu proboszczowi Krzysztofowi za zaproszenie, za to, że tutaj mogłem nagrywać ten filmik. Oczywiście z nostalgią myślę o latach 25 lat temu, kiedy to tutaj proboszczem był ksiądz Joachim, na plebanii była pani Maria i żyła ich mama. Wiele wspomnień, wiele dobra. Także w ten sposób chciałem podziękować Panu Bogu za to, że tutaj przeżyłem praktykę diakońską. Tak w nawiasie mówiąc, tak dobrze byłem karmiony, że w ciągu 3 miesięcy przybrałem 20 kg, a więc to też pokazuje pewien owoc obecności tutaj w tym miejscu. Przygotowujemy się duchowo do drugiej niedzieli Wielkiego Postu. I scena przemienienia na górze Tabor, taka znacząca, ważna i piękna, która mówi o przemienieniu, o przemianie każdego z nas, o nawróceniu. Jezus ukazuje swoje oblicze, Jezus ukazuje to, kim jest, jest Bogiem, ukazuje to wobec trzech uczniów, którzy mają jakąś taką szczególniejszą rolę, są z Jezusem częściej, bardziej. To ci uczniowie, którzy byli świadkami wskrzeszenia córki Jaira, ale także uczniowie, którzy modlili się w Ogrójcu. Może tę próbę wiary nie do końca dobrze przeżyli. W każdym bądź razie Jan, Jakub i Piotr oczywiście w szczególniejszy sposób wyróżnieni. Pan Jezus ukazuje im swoją chwałę, ukazuje to, kim jest. Niewykluczone, że może oczy ich serca, ich wnętrza stały się inne, że rozpoznali w Jezusie Mesjasza. Są świadkowie wydarzenia, Mojżesz i Eliasz. Przypominamy sobie, że Jezus był zapowiadany przez prawo i proroków, że On odzwierciedla to, co w księgach natchnionych jest o Nim napisane. Ważny szczegół to to, że rozbrzmiewa głos Ojca. Tyś jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. To doświadczenie Ojca, to doświadczenie piękna Ojca. Ojciec, który przyznaje się do swojego Syna, Ojciec, który potwierdza misję swojego Syna.
I zawołanie, <clears throat> które wciąż jest aktualne dla nas: Jego słuchajcie, Jego analizujcie, starajcie się Słowem Bożym żyć każdego dnia. To Słowo Boże ma słowo przemiany, to Słowo ma moc życia. Pomyślmy o tym, że Góra Tabor ukazuje pewną perspektywę chwały, nieba, to życie, które jest przed nami. Żyjemy tutaj na ziemi, jesteśmy pielgrzymami, ale gdy opuścimy to miejsce, ukaże się nam Ojciec w zupełnej chwale, ukaże nam się Jezus Chrystus, Duch Święty, Maryja, aniołowie, święci, niebo. Znamienne jest wejście na górę Tabor, znamienne jest, zawsze można porównać wejście na górę Tabor do jakiejś rekolekcji, do jakiegoś dnia skupienia, takiego szczytu, gdzie doświadczam ciepła Boga, doświadczam działania Pana Boga, Jego mocy, Jego wielkiej piękności, a później jest ten moment zejścia na dół. Chciałby się powiedzieć, schodzę do codzienności, schodzę do rzeczywistości, do codziennej pracy, funkcjonowania, monotonii życia. I też jedno i drugie ma jakiś sens, ma wartość. Szukajmy mocniejszych akcentów w naszym życiu. Szukajmy chwil skupienia, odosobnienia, szukajmy Pana, szukajmy Jego słowa, pragnijmy przemiany siebie. Myślę, że każdy już ma jakieś postanowienia, już coś postanowił w swoim życiu duchowym. Ważne jest wierność i wytrwanie na tej drodze. Ważny jest każdy dzień. Ważne jest, żeby to, co wypełniamy, abyśmy wypełniali z miłością, życzliwością. Jeżeli coś wypełniamy, to aby to miało taką piękną intencję służby Bożej, chwałę Pana Boga. Wszystko czynić na większą chwałę Pana Boga. Wszystko czynić, żeby uczcić Pana Boga. Kiedy czytam scenę przemienienia na górze Tabor, myślę o tym jaśniejącym, pełnym blasku obliczu Jezusa i o tej chwale, która czeka na nas. Obyśmy całe życie i każdy dzień spędzali w tym celu, aby upodobnić się do Jezusa. Dziękuję Panu Bogu za obecność tutaj, dziękuję księdzu Krzysztofowi. Serdecznie pozdrawiam parafian z Biedrzychowic, ze Starych Kotkowic. Dobrze mi tu było 25 lat temu, pierwsze szlify na drodze życia kapłańskiego jako diakon tutaj. Dziękuję tym mieszkańcom, pewnie niektórzy coś tam kojarzą, pamiętają. Dziękuję za modlitwę, za wsparcie. Niech błogosławieństwo stąpi na was, na wszystkich, którzy mnie słuchają, obyśmy dobrze przeżyli czas Wielkiego Postu.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem.